Gdybyśmy zrobili taki eksperyment i położyli, powiedzmy, na jakimś takim nasłonecznionym, nawet tutaj na chodniku, powiedzmy, traszkę albo żabę i jaszczurkę, to co by się stało powiedzmy, po jakiejś godzinie? W pełnym słońcu. Żaba albo traszka praktycznie bardzo szybko mielibyśmy problem, bo by zwyczajnie co by się stało? Wyschłaby, wyschła, tak? A jaszczurka? Jaszczurce by się na pewno nic nie stało. Być może, że tam gdzieś by szukała jakiegoś cienia, tak? Ale jakby ma przystosowania takie, które umożliwiają życie w zasadzie w bardzo suchych warunkach. No i pytanie dlaczego, słuchajcie, wracamy znowu do wody. Dlaczego akurat jaszczurka wytrzymuje, a płazy nie wytrzymują? Podpowiedź, skóra. Jaszczurki mają grubą skórę i mają łuski, tak? I to jest taka bariera, która jakby trzyma tą wodę w środku organizmu. Natomiast płazy mają bardzo cienką skórę, tak? I ta cienka skóra jakby powoduje to, że woda bardzo szybko odparowuje. Więc dlatego płazy są bardzo mocno związane ze środowiskiem wodnym i jak wiecie, no nie mogą funkcjonować poza wodą. Ropuchę każdy z Was widział? Ropuchę szarą na pewno. Ropuchy, jak widzicie, bardzo wyraźnie różnią się od innych grup, tak? Przede wszystkim grubą skórą. Czyli jak mają grubą skórę, to jak myślicie, jak jest z wytrzymywaniem suszy? Ręka do góry, kto spotkał w swoim życiu ropuchę? Na lądzie czy w wodzie?
Na rondzie. Na lądzie.
Na lądzie. Widzicie, wszyscy na lądzie spotkaliście, dlatego, że ma grubą skórę, więc faktycznie jest bardziej odporna jakby na wysychanie, tak? Natomiast żaby gdzie z reguły, w jakie środowiska spotykacie?
Woda, bagno.
Dosłownie. To jest typowe środowisko życia płazów. Mamy bardzo ładną roślinność, tak? Ale czy oprócz tego, że tutaj wszystko wygląda bardzo ładnie, mamy lilie wodne, pływają jeszcze ryby, tak? Jak myślicie, czy obecność ryb, jeśli chodzi o płazy, to jest dobrze czy źle? Ryby mogą jakby wyjadać jedzenie, tak? Ale jest jeszcze gorsza rzecz, jeśli chodzi o ryby. Żaby rozmnażają się w zbiornikach wodnych, tak? I składają skrzek do wody i później z tego wypływają się kijanki, tak? I słuchajcie, kijanki mogą być wyjadane przez ryby. Także, żeby stworzyć bardzo dobre warunki dla płazów, potrzebny jest zbiornik wodny, ale najlepiej, żeby w nim nie było ryb, albo żeby była mała ilość tych ryb. Słuchajcie, to jest jedna z żab, które tutaj występują i sobie żyją w tych oczkach wodnych. I to jest, słuchajcie, żaba zielona. O, proszę, jak się nasza żabka ładnie, słuchajcie, prezentuje. Żaby zielone są, słuchajcie, związane cały rok z wodą. One spędzają cały rok w środowisku w zasadzie wodnym, można powiedzieć, tak? W pobliżu zbiornika wodnego. I to jest jedyna grupa, która faktycznie jest tak ściśle związana z wodą. To, co dzisiaj akurat w tym momencie zaobserwowaliśmy, to są żaby zielone. I wśród tych żab zielonych, które tutaj występują w kampusie, mamy faktycznie dwa gatunki. Żabę jeziorkową i żabę wodną. Natomiast jest jeszcze trzeci gatunek, który tutaj nie występuje, to jest żaba śmieszka. Jeziorkowa jest właśnie najmniejsza z tych trzech gatunków, ta jest taka pośrednia, a żaba śmieszka jest największa. To jest właśnie żaba wodna, czyli ona jest trochę większa. Jeziorkowa byłaby Może troszeczkę mniejsza, słuchajcie. Ważna rzecz. Powiedzieliśmy sobie, że płazy są bardzo mocno uzależnione od wody, czyli mają delikatną, cienką skórę narażoną na wysychanie. Kto chciałby dotknąć skóry płaza, żeby zobaczyć, czy faktycznie ta skóra jest delikatna i cienka?
Ja.
No to proszę bardzo.
Galaretowata trochę.
I słuchajcie, czy ta skóra jest śliska w tym momencie? Jest cienka i delikatna i słuchajcie, szybko wysycha. Dlatego też nie należy długo przetrzymywać płaza poza wodą, dlatego ja ją zamoczę, żeby troszeczkę jej ulżyć, tak? Bo widzicie, że ta skóra bardzo szybko, przepraszam, wysycha. I tak jakby gdybyśmy podtrzymali tutaj dłużej tą żabę, no to mogłoby już jej być niekomfortowo, tak? Więc dlatego właśnie no tak ważna jest woda w życiu płazów, tak? Teraz kolejna rzecz, słuchajcie, tutaj mamy oczywiście wśród płazów, wśród żab występują samce i samice, tak? I teraz my możemy bardzo łatwo zdiagnozować, czy to jest samiec, czy samica, ponieważ żaby wczesną wiosną, tak, powiedzmy na przełomie maja i czerwca, rechoczą, odzywają się, ale słuchajcie, odzywają się samce i samice, czy tylko jedna płeć? Tylko jedna płeć, odzywają się tylko samce, słuchajcie. I tutaj po czym poznać, że to jest samiec, bo to akurat jest samiec. Samce posiadają, słuchajcie, z boku głowy rezonatory. Dzięki tym rezonatorom on je nadyma w okresie godowym, teraz już jest poza okresem godowym, i wydaje dźwięk. Czasami jak się pogłaszcze taką żabę po grzbiecie i jak byłby okres godowy, to on by zaczął się prawdopodobnie odzywać. Natomiast teraz już jesteśmy poza okresem godowym, więc widać rezonatory, ale one są już troszeczkę takie, powiedzmy, w zaniku, nie? One nie są tak mocno rozwinięte. Więc tutaj, ale widać rezonatory wyraźnie, samice tego nie mają. Druga rzecz, która odróżnia samce od samic, to są, słuchajcie, takie wyrostki na kciukach. Widzicie takie zgrubienia na kciukach, nie? Te kciuki są w przeciwieństwie do skóry szorstkie. Do czego takie wyrostki na kciukach służą? Nie wiem, czy wiecie, ale płazy, konkretnie żaby, w trakcie rozrodu tworzą tak zwany amplexus, tworzą takie pary. Czyli samiec obejmuje samicę pod pachami i ją przytrzymuje. I jak myślicie, do czego mogą służyć te wyrostki?
Żeby ją tak złapać.
Do przytrzymywania, czyli skóra samicy jest śliska, ale jak ma się szorstkie wyrostki, to wtedy łatwiej przytrzymać tą samicę pod pachami, nie? Więc jakby to jest takie specjalne przystosowanie samców do rozmnażania właśnie, do robienia tego uchwytu. Stąd wiemy, że no mamy żabę wodną i w dodatku byliśmy w stanie jeszcze określić płeć tutaj, tak? Teraz zapraszam wszystkich do sali i tam pokażemy jeszcze więcej gatunków i jeszcze więcej ciekawostek usłyszycie o płazach. Są płazy ogoniaste z ogonem i są płazy bezogonowe. I zobaczcie, tu mamy przedstawicieli obu tych grup, tak? Zacznijmy może, słuchajcie, od Tego gatunku. To są tak zwane drzewołazy. Tropikalny gatunek, który występuje tylko i wyłącznie, słuchajcie, w Ameryce Południowej i Środkowej. Czyli jak sama nazwa wskazuje, gdzie one prawdopodobnie będą spędzać większość życia?
Drzewa.
Na drzewach, słuchajcie. To jest, słuchajcie, drzewołaz arlekin, dlatego że właśnie jest taki kolorowy, tak? Dlatego to jest drzewołaz arlekin. Zobaczcie, jaki on ma kolor. Płazy ogólnie, jak myślicie, są łatwym kąskiem dla drapieżnika? Oczywiście, że tak. Kto by nie chciał zjeść żaby? Ptaki drapieżne, tak? Lisy, wydra, tak? Norki i tak dalej, i tak dalej. Tchórz. Wiele gatunków odżywia się żabami, tak? Łatwo było dostrzec żabę zieloną w zbiornikach wodnych? Nie, bo one się bardzo mocno przybierają taki kolor, jaki kolor ma tło, tak? Czyli żeby się po prostu nie wyróżniać. Ale zobaczcie, te w ogóle nie stosują takiej strategii. Dlaczego? Bo one tym kolorem przekazują jakąś informację. To jest ich strategia obrony. I słuchajcie, drzewołazy to są jedne z najbardziej toksycznych kręgowców, które występują w ogóle na świecie. Wręcz jest taki gatunek drzewołaza, który ma najsilniejszą toksynę wśród wszystkich kręgowców. Samo dotknięcie takiego drzewołaza, jakbyś miało się jakąś rankę na skórze, wywołałoby już bardzo konkretne i solidne, powiedzmy, niedogodności. Takie barwy, powiedzmy silnie kontrastowe, tak jak tutaj macie żółty i czarny, pokazuje, że jestem toksyczny. Jeśli ktoś mnie spróbuje zjeść, to faktycznie poniesie poważne konsekwencje. I teraz słuchajcie, jeśli chodzi o ten jad, to Indianie żyjący właśnie w tamtych rejonach wykorzystywali tą właściwość drzewołazu. Toksyna była wykorzystywana w ten sposób, że po prostu zatruwano strzały. Czyli powiedzmy tak, jak były jakieś walki między plemionami, to wystarczyło, że taka strzała drasnęła, zatruta, powiedzmy, przeciwnika. Praktycznie samo draśnięcie już bardzo często kończyło się śmiercią. Ale też drzewołazy były wykorzystywane do polowań na, powiedzmy, zwierzęta. Ci Indianie doskonale wiedzieli, które mają taką truciznę, która zabija, ale na przykład niektóre drzewołazy mają takie neurotoksyny, które tylko paraliżują, nie? Ofiary. Więc na przykład takie drzewołazy były wykorzystywane do polowań, czyli powiedzmy, no nie były toksyczne dla człowieka po zjedzeniu, ale na przykład paraliżowały powiedzmy jakieś zwierzę, na które ci Indianie jakby polowali. Gdzie mamy przedstawiciela płazów ogoniastych? Tutaj. I zobaczcie, to jest traszka Waltla, która żyje w Europie. To jest największa traszka europejska, która żyje na Półwyspie Iberyjskim. Dorasta w naturze, słuchajcie, do 30 centymetrów. I ona jest też nazywana żebrowcem. Jej strategią obrony jest to, że ona potrafi żebrami przebić skórę. I jak przebija skórę swoimi żebrami, tak, czyli wyrostkami na żebrach, to często przekuwa te gruczoły jadowe. Wtedy jak to przebije sobie ten gruczoł jadowy i ukuje napastnika, no to też napastnik poniesie srogie konsekwencje, tak? Tu mamy z kolei Kumaka dalekowschodniego.
Ten kumak występuje na Półwyspie Koreańskim, ale też może zamieszkiwać część Chin i część Rosji. I jak widzicie, on jest dość ciekawie barwnie jakby napigmentowany. Ma grzbiet zielony, który właśnie zapewnia kamuflaż. I mamy brzuszek kolorowy. Jak myślicie, dlaczego ten brzuch jest żółty? Bądź może być też pomarańczowy, po taku nawet czerwień. Jest tak zwany refleks kumaka bądź odruch kumaka. Kumak w momencie, w którym czuje się zagrożony przez drapieżnika, automatycznie odwraca się na plecy i pokazuje swój brzuch i kończynę wyciąga do góry. To ma za zadanie odstraszyć drapieżnika. Jeśli drapieżnik jednak nie zdecyduje się odpuścić, to wtedy kumak jeszcze ma dodatkowe zabezpieczenie właśnie w postaci gruczołów z toksyną. Ta toksyna może niekoniecznie zabije drapieżnika, ale bardzo skutecznie nauczy w przyszłości tego drapieżnika nie sięgać po kumaki i odpuścić sobie jego jakby jako pokarm. Nie wiem, czy słyszeliście, ale kumaki nie mają rezonatorów. Żaby rechoczą. Żaby mają rezonatory, nadymają balony takie właśnie, które są rezonatorami. Wydają dźwięk właśnie rechoczący. Kumak no właśnie nie rechocze. Więc jaki dźwięk wydaje? Jak myślicie, tak od nazwy. Tak kumak.
Ale jeszcze jest jedna cecha, która jest dosyć charakterystyczna, jeśli chodzi o kumaki. To też taka ciekawostka. No spójrzcie na źrenicę tego kumaka i powiedzcie, jaki to jest kształt. Mówi się, że tak, są dwa typy źrenicy u kumaka. Odwrócona kropelka, albo taki trójkącik, albo serduszko. No i teraz słuchajcie, co trzeba zrobić, jak się zobaczy, powiedzmy, kumaka, który ma źrenicę w kształcie serduszka? Trzeba go pocałować i co może być? Albo książę, albo księżniczka, tak? Nie, oczywiście żartuję, tak? Nie całujemy kumaków, ale faktycznie jest tak, że zdarzają się osobniki, które mają źrenicę w kształcie serduszka, tak?
Co ciekawe, tak niełatwo rozróżnić kumaka jak gdyby samca od samicy. I jakby taką jedyną najbardziej taką charakterystyczną cechą są właśnie modzele, które występują. To są te właśnie szorstkie elementy na skórze, które właśnie umożliwiają chwytanie samicy dla samca.
Tak, bo ponieważ różne gatunki płazów mają, słuchajcie, różne jakby powiedzmy systemy, czy różne zwyczaje godowe, tak?
Tak.
Niektóre samce łapią samice pod pachami, niektóre z kolei jakby za nogi. Tutaj faktycznie rozróżnianie płci u kumaków jest trudniejsze, chociaż też jest to do zrobienia.
Trzeba chwycić.